Masakra, powiem wam. Znaczy, gra jest generalnie spoko, ma potencjał, tak? I w ogóle, ale kurczę, te bugi to jest po prostu dramat. A ja tą owczarnię jeszcze chciałem zrobić. Coś zawiodło. W sensie, wiecie, za dużo rzeczy jest, które chcę postawić teraz. I kopalnia znowu nie posiada narzędzi do pracy. No zaraz wyjdę z siebie. Daj kilofy, to będą mówić, że nie ma. Chyba że nie wiem, ja mam wrzucić tam do skrzyni, u niej. Może o to w tym chodzi. Aha, jeszcze brakuje. Super. Ale wiesz co? Tak dla testu. Czekaj, najpierw po poroże. A, dobra, dlatego nie mogę... Dobra, przepraszam, zwracam honor. To nie jest wina żadnych bugów, tylko tego, że ja jestem gamoń i nie zauważyłem, że nie skończyłem budować tego budynku. Gdzie my to mamy? Poroże. Jest jedno. A czy jakieś żelazne części nie są już przypadkiem gotowe? Nie, ale zaraz zobaczymy, w jaki sposób się je... Czy ja mam szczypce? Powinienem mieć. Mam, dobra. Zaraz spróbujemy zrobić, proszę ja ciebie. Chyba że już zrobili, a ja o tym nie wiem. Nie. Tak dobrze to niestety nie jest. Cyk, cyk, cyk. Jako tako. No i niech się... A, mam jeszcze. Kurczę, nie ma miejsca już na to, no. No i... A, jak to zmienić teraz?